Cześć, dziś pokażę Wam, jak przygotować prostą, klasyczną pieczeń rzymską. A więc zaczynajmy. Najpierw musimy podsmażyć cebulę. Kroję w kostkę. Na patelnię wrzucam niewielką ilość masła i wrzucam cebulę. Połowę mięsa zmielę na sitku drobnym wraz z namoczoną bułką, a następnie zmienię sitko na to grube i zmielę resztę mięsa. Wrzucam bułkę. Zmieniam sitko. Do zmielonego mięsa przekładam podsmażoną cebulę. Wcieram trzy ząbki czosnku. Dodaję również czubatą łyżkę chrzanu, majeranek, łyżeczkę pieprzu ziołowego. Oczywiście świeżo roztarty czarny pieprz, sól i wbijam dwa jajka. Wkrajam trochę natki pietruszki i dokładnie wyrabiam na jednolitą masę. Jaja mam ugotowane i obrane, więc teraz tak, nakładamy foremki. Najpierw jedną warstwę mięsa. Foremki mam wysmarowane masłem i przesypane bułką tartą. Układam jajka. Jedno po drugim. I przykrywam warstwą mięsa. Pamiętajmy, żeby dobrze brzegi połączyć. Górę smaruję roztrzepanym jajkiem i biorę się za kolejną foremkę. Foremki wkładam do piekarnika nagrzanego do stu siedemdziesięciu pięciu stopni na godzinę. No i moja pieczeń rzymska jest gotowa. Pamiętajmy, żeby przed wyjęciem z foremek zlać tłuszcz, który tam się znajduje, bo w przeciwnym wypadku możemy się poparzyć albo w koło nabrudzić. Jeżeli podajemy na ciepło od razu, to możemy kroić. Jak nie, to czekamy, aż wszystko przestygnie, wtedy dużo łatwiej będzie się kroiło. Param! Zobaczcie, jaka jest idealna. Mm.